W imieniu Solidarnych 2010 wyrazy solidarności dla państwa, dla wszystkich ludzi, którzy są dyskryminowani w Polsce, ponieważ my jesteśmy dyskryminowani przez bezczelną władzę, która nas prowokuje. Ja chciałam powiedzieć, że Krajowa Rada i Telewizji że nie wierzą się swojej misji, ponieważ jej misją, jej obowiązkiem, jej powołaniem, które opłacamy, opłacana z naszych podatków, jest to, żeby zagwarantować reprezentację, sprawiedliwą reprezentację głosu publicznego w mediach. I to, że oni bezczelnie ignorują 2,5 miliona osób w Polsce. Nam na drodze do naszego prawa. Prawa to nie jest żadna prośba, tylko żądanie, domaganie się praw, które nam należą. My nie, nie prosimy, my żądamy. Stanie na drodze nam do tego żądania jest łamaniem polskiej konstytucji. Proszę sobie wyobrazić taką scenę. Już się powołowałam na, tą, na, na, na to skojarzenie, ale to mi towarzyszy od e, kilku miesięcy. Taka scena. Proszę sobie wyobrazić. Proszę się rozejrzeć i zobaczyć ilu nas jest tutaj w Krakowie. Natomiast w całej Polsce jest nas. Dwa, mówię teraz o tych, którzy którzy domagają się, którzy żyją sobie w Polsce, telewizji trwam na multiplexie cyfrowym. 2,5 miliona ludzi. proszę sobie wyobrazić tą rzeszę. 2,5 miliona ludzi. A naprzeciwko kogo mamy? Kogo mamy? Błazna. Tak, tutaj usłyszałam błazna. Mamy jedną osobę, mamy zbóraka, za którym nie stoi nikt. I teraz... No może, może komu Parę osób i media, i media, usłuszne media, które robią ludziom wodę z mózgu. I teraz proszę, ale żaden z tych ludzi nie wyjdzie na ulicę. Proszę spojrzeć na akcję Orzeł Morze. Jaka jest realna siła, de facto, jakie jest poparcie tych ludzi. I teraz proszę sobie wyobrazić tą scenę. 2,5 miliona ludzi, taka ściana ludzi, a naprzeciwko jeden dworak. I ta scena, i, tak, i tak stoimy, tak? I proszę sobie wyobrazić teraz, że te 2,5 miliona ludzi robi jeden krok do przodu. Tylko nie Jeden krok do przodu. Co robi Dworak? Jak myślicie Państwo? Nie brawa! Chciałam Państwu uświadomić, że to w nas, w nas, w nas jest siła. I od nas zależy, czy ta telewizja tam będzie na multipleksie cyfrowym, czy nie. Jeśli państwo pozwolicie, żeby nie była, nie będzie. Jeśli państwo nie pozwolicie, jeśli będziecie umiejętnie egzekwować, domagać się odpowiednio skutecznie swoich praw, nie wiem, blokadą Krajowej Radiokonii Telewizji, przyjechaniem i nieustąpieniem w Warszawie, póki te prawa, póki tych praw nie wyegzekwujemy, to ta telewizja będzie na multiplexie, jeśli my tylko się postaramy. Chciałam zakończyć e, dwiema, e, d, d, dwoma takimi stwierdzeniami. Jedno, e, ja uważam, że Polska ma takie dwie spętle na szyi w tej chwili. Jedną, jedna z tych pędzi to są mainstreamowe media, które obezwładniają polskie społeczeństwo, które powinno reagować w sytuacjach kryzysowych, krytycznych, a jest cały czas jeszcze bierne, ponieważ właśnie te media, media mainstreamowe, obezwładniają to społeczeństwo. Media opłacane, które mają finansowane, o których korzenie, o korzenia, których możemy po, poczytać sobie oficjalnie, skąd, skąd się wzięły pieniądze na powstanie tych mediów. I to jest to jest, to jest to jest jedna pętla. Druga pętla na szyję to jest sądownictwo. Nie wiem, czy Państwo zdajecie sobie sprawę, że w Polsce sędzia jest praktycznie kompletnie... Bez żadnej odpowiedzialności. W Polsce, czy Państwo wiecie, że w Polsce aktualnie w jednym z miast na przykład wydaje orzeczenia sędzia, która jest skazana wyrokiem karnym? Tak, proszę Państwa. Sędziowie w Polsce. Którzy wydają, którzy orzekają w tej chwili, bardzo często się to zdarza w sprawie ofiar, do których, których krzywdy się przyczynili jeszcze za PRL-u. To jest co, to to media się trochę ruszyły, natomiast sądownictwo to jest kompletnie nieruszone i to jest kolejna dziedzina, którą musimy się zajść, którą Państwo powinniście mieć na uwadze. Kończąc, chciałam wyrazić jeszcze swoją solidarność z Krzysztofem Skobrońskim z Radia NET, na, który, na którego w tej chwili przypuszczono gigantyczny atak. Być może po prostu ktoś się zorientował, że te niezależne media trochę rosną w siłę i ten głos trochę się przebija do rzeczywistości. Stąd tak ważne że jest, żebyśmy byli solidarni. I tymi wyrazami solidarności wobec Krzysztofa Skobrońskiego z Radia NET chciałam zakończyć. Dziękuję Państwu bardzo.